Witajcie na moim kanale. Dzisiaj troszkę inny film. Chciałabym Wam pokazać moje zamówienie z chińskiej strony Temu, czy jak kto woli Temu. Zamówienie zrobiłam na kwotę 200 zł i teraz pokażę Wam, co kupiłam. Może się Wam coś spodoba i będziecie chcieli wykorzystać te rzeczy u siebie. Pierwszą rzeczą jest taka plastikowa podstawka. Jest to przydatny gadżet w kuchni. Z jednej strony jest miejsce na odłożenie różnego rodzaju przyrządów, którymi mieszamy na przykład zupę, a z drugiej odkładamy pokrywkę od garnka czy patelni. Kolejną rzeczą, którą zamówiłam, jest taka składana krajalnica, na przykład do krojenia chleba czy ciasta. Zabiera mało miejsca, szybko można ją rozłożyć i umyć. Zamówiłam także łyżkę do owoców. Z jednej strony jest końcówka do rzeźbienia w owocach, na przykład w arbuzie. Można zrobić takie trójkąty, a z drugiej strony kulki, które można zamrozić i wrzucić do drinków, albo mieć fajną przekąskę dla dzieci w formie sałatki owocowej. Kolejne gadżety, jakie zamówiłam, to gumka do usuwania kamienia, na przykład z kranu czy rdzy, oraz organizer na torby na zakupy, który można przyczepić na przykład wewnątrz szafki kuchennej. Zamówiłam także fartuszek, skrobak do czyszczenia, organizer do przechowywania różnego rodzaju ziół, pietruszki czy szczypiorku. Bardzo spodobały mi się także plastikowe pojemniki o pojemności 1 litra, do których planuję przelać na przykład mleko czy soki. Potrzebowałam także przedłużkę do kranu, ponieważ rozlewa mi się woda dookoła zlewu. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Dodatkowo wzięłam także organizer na 30 jajek i obrotowy organizer do szafki czy lodówki. To już wszystkie gadżety do kuchni. Zaraz będę testować i zobaczycie, jak mi się sprawdzają te wszystkie rzeczy. Jak wygląda to u mnie. Mam nadzieję, że pomoże mi to utrzymać porządek w kuchni i ułatwi codzienne funkcjonowanie. Fartuszek wybrałam koloru fioletowego, ponieważ jest to mój ulubiony kolor. Teraz pokażę Wam tak na szybko pozostałe rzeczy, które zamówiłam w większości dla dziewczynek. Bardzo spodobały mi się te opaski, były pakowane po 4, każda ma inny kolor, fajnie upinają włosy.
Dodatkowo wzięłam gumki do włosów 10 sztuk w opakowaniu, zestaw do zaplatania włosów i robienia koków, grzebień ze szpikulcem do równego oddzielania włosów, magiczną spinkę. Fajna jest to ozdoba, kiedyś już taką miałam i fajnie upina włosy. Dodatkowo wzięłam pomadkę aloesową, która barwi usta na lekko różowy odcień i dosyć długo się utrzymuje. I takie fajne kuleczki na włosy, takie spinki dla dziewczynek. Poza tym zamówiłam także jedną różową czapkę z wycięciem na kitkę z tyłu. Zobaczymy, czy dziewczynom się spodoba. I zeszyt do matematyki z ćwiczeniami. Teraz pokażę Wam, jak wykorzystuję wszystkie te organizery i do czego ich używam. Zaczynam od organizera na jajka. Miałam tylko tyle jajek, dlatego ta górna półeczka pozostaje otwarta. Jest to fajna sprawa, bo jest łatwy dostęp do niższych półeczek i można szybko wyciągnąć tyle jajek, ile potrzeba. Następnie wlewam do litrowych plastikowych pojemników mleko. Podoba mi się to rozwiązanie, ponieważ są one jednakowe i widać, ile jeszcze zostało danego płynu. Do drugiego pojemnika wlewam sok jabłkowy. Często kupuję te soki w kartonie i wtedy nie widać, ile danego soku jest jeszcze w opakowaniu. Dlatego przelewam do litrowych organizerów i mam wszystko widoczne. Poza tym, poza sokami i mlekiem, można także przelać kefir lub maślankę. Ten organizer już widzieliście w poprzednich filmach. Cały czas go używam. Wkładam do niego różnego rodzaju sery żółte i wędliny. Ma on 3 poziomy, ale ja póki co używam tylko dwóch. Do trzeciego często wkładam na przykład kabanosy czy parówki. Kolejny pojemnik to taki podłużny pojemnik, w którym trzymam różnego rodzaju jogurty dla dzieci. A tutaj taki prostokątny pojemnik, w którym przechowuję wszystkie rzeczy, które wykorzystuję do kanapek i nie tylko. I tutaj moja nowość to ten organizer na różnego rodzaju zioła. Troszeczkę jest duży, nie wchodzi mi na półki, ale znalazłam miejsce na drzwiach. Ciekawa jestem, jak się on sprawdzi. Na dno pojemnika wlewamy wodę z kranu.
Ostatni organizer to ten obrotowy. Może on być zarówno wykorzystywany do szafki, jak i do lodówki, ale ja wkładam do lodówki, ponieważ będę miała tam różnego rodzaju małe słoiczki, na przykład z musztardą, majonezem. Przy okazji układania żywności w tych nowych organizerach wyciągnęłam wszystko i dokładnie umyłam całą lodówkę. Zrobiłam roztwór w butelce, wodę z octem, żeby zdezynfekować dokładnie. Nie potrzebuję żadnej chemii, myślę, że to wystarczy. Dodatkowo można dodać jeszcze trochę soku z cytryny, wtedy będzie ładniejszy zapach. Wyczyściłam wszystko i umyłam, a teraz można wszystko z powrotem wkładać. Ładnie posegregowane i zorganizowane. Na każdą półkę umieszczam taką matę antypoślizgową, która pomaga mi utrzymać czystość w lodówce, bo wtedy nie muszę wyciągać półek. Jeśli coś mi się wyleje, to wyciągam samą matę i mogę ją umyć pod bieżącą wodą. Jest to bardziej praktyczne i ułatwia sprzątanie. Wszystko jest już ładnie umyte i wysprzątane, dlatego teraz przyszedł czas na poukładanie w lodówce. Zaczynam od włożenia organizera na jajka, ponieważ jest dość duży i trzeba znaleźć na niego miejsce. Jajka powinno trzymać się na drzwiach lodówki, więc mam tam odpowiednią półkę. Obok stawiam litrowe plastikowe pojemniki z mlekiem i z sokiem. Na sam dół wykładam jogurty, rzeczy do kanapek, ponieważ moje dziewczynki same sobie już wyciągają i dlatego są one na najniższych półkach. Wiem, że nabiał powinno się trzymać na górze, ale u nas jest to wygodniejsze. Na kolejnej półce układam wędlinę i sery.
W drzwiach również przechowuję zapasy masła i wodę gazowaną oraz ketchup. W szufladzie na samym dole umieściłam różnego rodzaju warzywa i owoce oraz zapasy kiełbasy i wędliny. Na razie jest tu tak pomieszane wszystko, ale zastanawiam się właśnie, jak to zrobić, żeby to było bardziej zorganizowane. A w wyższej wysuwanej szufladzie, jest to komora 0, położyłam na razie mięso, które jest do zrobienia na obiad i zapas twarogu. Też muszę sobie przemyśleć, jak ją bardziej zorganizować. Tak wygląda moja lodówka. Nie ma w niej za dużo rzeczy, ponieważ moje dzieci są na wakacjach u babci, a my z mężem więcej czasu spędzamy w pracy niż w domu. Dobra organizacja w lodówce to nie tylko kwestia estetyczna, ale przede wszystkim praktyczność i oszczędność. Po pierwsze, oszczędność czasu, ponieważ łatwiej można znaleźć produkty i zaplanować na przykład zakupy, bo widać, czego nam brakuje i co powinno znajdować się w danym pojemniku, a także oszczędność pieniędzy, ponieważ mniej marnujemy żywności. Jest to także kwestia estetyczna. Bardziej jest wszystko przejrzyste, widać, co gdzie ma leżeć, co trzeba zjeść i nie jest to pochowane w jakichś papierowych czy plastikowych opakowaniach. Ja staram się sobie jak najbardziej ułatwić życie. Będę zadowolona, jeśli coś podpatrzycie u mnie i wykorzystacie w swoich domach. Ja też chętnie się dowiem, jak wygląda Wasza organizacja w lodówce. Będę wdzięczna za komentarze oraz pozostawienie kciuka w górę i subskrypcję. Do zobaczenia!